Siemanko widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w rankingowe battle'kę. No i widzowie, zobaczymy, ile czasu, ile minut albo w godzin zdobędziemy elitę. My mamy, widzowie, po diamencie trzy, ja mam akurat czterdzieści pięć procent, a Nathan ma sześćdziesiąt dwa procent. Klikamy w gotowości i zaczynamy, widzowie, gierkę. Widzowie, stoper ruszył. Dobra, polecimy tutaj.
Okej. Ej, nikt z nami nie poleciał?
Nie, nie, jest, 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 jest. Jest typo.
O to, no to dobrze, to...
Biorę bombowiec. Znaczy wybuchalski.
Co? Oj. Dobrze, to...
pięćdziesiąt jeden.
Zrobimy sobie szybkie killa.
Typ pięćdziesiąt. Typy na dachu. Tam, ładnie.
Lecieć?
No, chodź.
Ja, ja nie mam minisy. Minisów nie mam. To jest najgorsze.
Trudno. Usunam.
Dobra.
Chodź do mnie.
Idę. pięćdziesiąt!
Dobra. Oho, dostałem. Uciekaj. Oni pompę mieli. Co ty robisz?
What the fuck? Ej, what the fuck? Ej, czekaj, myszka! Co mi się robi z myszką? Co jest z moją myszką? Czekaj. Dobra, laga dostałem. Ej, dobra, musimy dojeżdżać, bo...
Chodź tam, do tej flagi. Tam nikogo nie ma.
No, musimy...
Co zgarnę lód.
Musimy pięć killi zrobić co najmniej.
Dobra, jestem, jestem, jestem. Wsadzę. O, o, ty?
Ej, typy!
O, to, to, to było są.
Ej, uciekaj!
Bij się. Nie bijemy się z nim. On jest solo chyba. Ta, on jest solo.
Ej, kolejny team wchodzi! Na, na third party.
Nie dostał. Nie dostał!
Kolejny team.
Chyba jest problem. Dostał krak. Chodź do mnie. Zajebiście. Ja nic nie miałem.
No bo tam jest... Tam jest drugi team.
Dobra, uciekaj, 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 uciekaj.
Nie mam jak.
No i trudno. Jesteśmy plus jeden punkt. Słabo.
Gdzie lecimy?
Lecimy. Zielone tarasy.
No właśnie musimy ten, musimy dziesięć kili zrobić. W tym chaosie. Najlepiej, żebyśmy zrobili.
Oho, dobra, to dobra. Ta miejscówka nie jest zła.
Czemu?
Z tej miejscówki już mam ten. W miarę pompę do karabin. Typo jest. Kroki, kroki. Mam tego blinka.
A na razie, a na razie nic nie mam.
O! Yy, patrz co mam. Biorę, biorę to, biorę to.
Uuu.
Nice.
Uuu.
Pompa taka dobra.
Coś tam mam.
Pięć w jednym.
Coś tam mam. Co?
O, lepsza gromówka. Gromowa strzelba. Zie- niebieska.
Hm. Jak to pięć w jednym?
Chodź do mnie, chcesz tą pompę? Hop, hop, dostał. Iść.
Ej, na mnie!
Ciebie już lecę.
Bajta ma sto szesnaście! Dead.
Dobijam.
Brawo.
Biorę z niego matsy.
Też.
Biorę z niego splasha. Teraz chodź, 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 chodź ze mną.
E, e, weź splasha, splasha coś.
Burgery, burgery. Chodź, na, y, najemy się burgerami. Ja biorę jednego i biorę tak. Wezmę sobie tutaj trzy.
Dobra, to weź.
A dobra, nieważne.
A chodź.
Typo.
Typy.
To, to, to. Leży, leży, leży. Dobijam.
trzydzieści pięć. Dobiję jeden. Masz ammo do pompy?
Dostał? Krak. A, dobra, dobra, nice.
Dead. Masz ammo do pompy?
A mam do pompy? No. Tu chodź.
To daj troszkę.
Tutaj bezpiecznie będzie.
Na mnie, na mnie.
O, widzę bananek.
Dead.
Dobij go, dobij go.
No właśnie, no właśnie go zniszczyłem.
Bierz z niego lód, lód, lód z niego bierz. Oj, typo jest. A nie, jednak to, to była skrzynka.
No właśnie tutaj gdzieś są typy, tutaj właśnie gdzieś są typy.
Wiem, wiem, wiem. W tych beczkach, w tych beczkach.
Kolejni.
W tych górek.
A jest! trzydzieści, trzydzieści.
Ej, jest. Gdzie jest?
Dead.
A, dobra, ty go zabiłeś.
Dead. Mm, a ogólnie ci, ogólnie ci diamenci są słabi. Jeśli widzowie chcecie kolejną taką część, y, gdzie wbijamy od elity do czempiona, to ile lajków?
Z pięć.
Ile lajków? To z pięć lajków, widzowie. Więc moim zdaniem za tą gierkę dostaniemy plus dwadzieścia punktów.
Nie wiem. Dobra, gdzie oni są?
Nie no bo jeden to free, jeden free.
O, widzę, widzę chłopa. Tam, to, to tam.
Ja nic nie dostał, nic nie dostał. Trzeba wjechać w niego.
O!
Jestem. Dostał, krak.
Idę do ciebie.
Leży, leży. Dobijam.
Ej. Moty!
Lecę.
E, white, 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 full, full. Fulla dostał.
O! Do, leży.
Brawo!
Dobra. Widzowie, w sumie jest spoko, bo ja widzowie mam tak. Full kamienia, full żelaza, znaczy metalu. I mam y, trochę tam dużo drewna. czterysta.
Mamy ten, ale typ na mnie.
Widzę.
Ogólnie to my mamy jeszcze dużo czasu.
Dostałem dużo.
Bo dopiero...
Kraka dostałem.
Oj, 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 ja też. Dopiero osiemnaście minut.
Dostał krak.
Go.
Dostał.
Poczekaj na mnie.
Plażowa wiedźma.
Jak możesz.
osiemdziesiąt. Ja mam bardzo mało H P.
Czekaj. Czekaj na mnie, jak możesz.
Dobra, dobra, dobra. Tak możesz przyjść do mnie.
Wychilluj, wychilluj. Jestem.
Jakieś itemki. Jakieś leczenie. Yy,
Wow.
Typo, tutaj. Dobra. Otwieramy się w plażową wiedźmę. Dawaj, dawaj. O, dobra. Nie zadziałało.
No.
Top dziewięć.
Jest dobrze, co nie? dwadzieścia minut. dwadzieścia minut minęło. A czy zaraz minie? No i naprawdę bardzo dobrze, bo ja mam dziewięćdziesiąt jeden procent, a ty?
siedemdziesiąt dwa. Ale plus dwadzieścia sześć tej, z tej gierki wyciągnęliśmy.
Jo, cały lód dla nas. A tutaj możemy naprawdę jakieś bardzo dobre bronie mieć.
Ja już mam zajebisty karabin. O nie, czekaj, bo muszę sobie wziąć najpierw minisy.
Musimy jakieś bardzo dobre itemy wziąć. Tego.
Dobra, chodź do mnie. Musimy rotować do, do zona, bo zona mamy dwieście osiemdziesiąt dwa metry. Dobra, chodź, lecimy. Widzę typa, widzę typa. Tam jest. Muszę na niego polecieć, bo on chyba solo jest.
Okej.
Ta, solo jest, solo jest. Daj, lecimy na niego. A jednak nie, nie jest solo jest. Ten.
Lecimy? Lecimy w nich?
Nie, nie, nie.
Lecimy w nich?
Chyba nie, chyba jednak.
Czemu? Ja się nie boję.
Dobra, można solować, dawaj, dawaj.
I tak to są te... Poczekaj.
Oni są?
sto czterdzieści cztery, sto czterdzieści cztery!
Dobra, lecę.
Leć no.
O!
Lecę z tobą. Koja musimy mieć.
Dostał.
pięćdziesiąt! White!
O, ale dostałem. Dobra, wie, wierzę w nich.
Na dole white, na dole white.
Jest broń.
Chodź, on jest sam.
Leży.
Brawo. Tamten drugi też mało ma.
Szukamy go, szukamy go. Widzę go? Dostał? Leży.
Brawo. No tak.
O, typo.
Wow.
Dobra, dobra. Teraz trzeba z kamienia budować. Gdzie oni są? Dobra. Oni są w jednym boksie, w tym po lewej.
Ja buduję taki ten, wiesz, wiesz, taki boksy.
O, uciekają. Oni powoli uciekają.
Gdzie, white!
dwadzieścia, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy, siedemdziesiąt trzy.
Stówę dostał.
Chodź do nich. Chodź do nich.
Jed, jeden stówę dostał.
To chodź, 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 chodź.
Jeden stówę dostał. No dobra, dobra.
Wbijamy się w nich.
Dobra, chill, chill, chill.
Ej, uciekają, uciekają.
Dobra.
Widzę go. Dobra, używam blinka.
Używaj, ja nie mam.
Dostają.
Wychilluj, wychilluj. I już jestem.
Dobra. Daj, otwieraj.
Tak?
Leży.
Dobra.
Dobra, kolejne dwa darmowe kilki. Że już mamy cztery fragi. Jest na ten. Bardzo fajnie. Widzowie, jest pięć teamów. Coś czuję, że możemy tą grę wygrać. O nie, typy, typy, typy.
O, e, na...
O, widzę ich. Dobra, dostałem, dostałem, dostałem.
Wychilluj, chill, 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 chill.
Chilluj, chilluj.
Mi się wydaje, mi się wydaje, że oni matce nie mają. Ej, typy, typy!
Musimy leczyć. Sto... O, szki.
Lecę, o!
Jeden... Jeden stówę dostał.
Kurde.
Mam kle- Mam elitę.
Ja też. Widzowie, elita wbita. Elita, elita i jeden procent. To widzowie, zdobyliśmy elitę w trzydzieści trzy minuty i pięćdziesiąt sekund.
No i minęło, widzowie.
Widzowie, dziękuję za oglądanie. Narka, trzymajcie się.